Jeśli mielibyście wybrać, wolelibyście, żeby waszym wujkiem został Donald Trump czy Władimir Putin? Dobra, lecimy z odcinkiem. Z tej strony Dominik, jest ze mną Czarek.
Siema.
Kolejny odcinek rozmowy o rynkach. Zapraszam Was oczywiście na nasze social media, TikToka, Twittera, e, oczywiście YouTube'a e, i nasz, naszego Instagrama. <clears throat> No i ruszamy z wykresem. Jesteśmy sobie na czterogodzinówce na Bitcoinie, mamy sto trzynaście tysięcy sto dwadzieścia siedem e, wycenę. Jeśli chodzi o Bitcoina, no to delikatnie nam się on ostatnio cofał. Jeśli chodzi o cofkę tak od naszego tutaj szczytu, no to jesteśmy teraz na spadku około osiem i pół procent. Korektę wykonaliśmy. No i widzimy, że tam delikatnie odbiliśmy się od tego, tego podłoża tutaj. I zobaczymy, jak krypto będzie zachowało się dalej. <clears throat> Trochę burzliwych tematów wokół tego, geopolitycznych. W piątek mamy, czyli dzisiaj w zasadzie będziemy, będziemy, będzie wypowiedź Jeroma Powella. Prawdopodobnie będą się wypowiadać na temat potencjalnych stóp procentowych, ich obniżenia lub podwyższenia we wrześniu. Tak mi się bynajmniej wydaje, może Czarek się mylę, to mnie popraw. <clears throat> Co, przejdziemy sobie do Ethereum. Jeśli chodzi o Ethereum, to też mamy lekkie, lekkie podbicie, natomiast e, też mieliśmy dłuższą korektę. No i teraz widzimy, jak, jak to Ethereum powoli wspina się w górę. No i jakby newsy, które są wokół Ethereum, widzę, że mimo wszystko są dosyć bardzo pozytywne, więc to może wskazywać na rezultat pozytywny w wycenie. E, jeśli chodzi o dominację Bitcoina, no to tutaj e, nasz siurek zaczyna, zaraz przekraczamy barierę siurka, będziemy mieli e, nie wiem ile, ale mamy na razie pięćdziesiąt dziewięć przecinek czterdzieści, czyli cały czas obsuwa się dominacja Bitcoina w dół, e, co dla altcoiniarzy jest na pewno dobrym, e, dobrym znakiem. Spójrzmy na Pengu, to jest jedne z, jedne z meme coinów, które są dosyć popularne teraz, więc warto, warto o nim powiedzieć. Jeśli chodzi o Pengu, no to też jest tu lekka, no cena się troszkę zatrzymała. Też widzimy, że chyba będzie po prostu taki, taki coin jak ten będą, będzie pewnie czekał na reakcję Ethereum lub bądź Bitcoina. Zobaczymy. Um, Hyperliquid to samo, ta sama sytuacja, też widzimy, że na coś tutaj czekamy ewidentnie. Co tam jeszcze? Powiem o Solanie parę słów. Solana sto osiemdziesiąt trzy dolary. Ostatnio nie było o niej wspominane, więc też powiem parę słów. No, jakby zachowanie jest podobne na kilku patternach tych altcoinów, więc po prostu trzeba to na razie obserwować. Natomiast tak czy inaczej widać, że, że altcoiny czekają. Altcoiny czekają na legendarny alt season, ale czy on się wydarzy, no to, to już pozostawiamy Wam, bo to nie jest żadna porada inwestycyjna, więc każdy tutaj musi sam wykonać własny research. Dobra, ja z mojej strony powiedziałem wszystko, co potrzebowałem, jeśli chodzi o kryptoaktywa, więc zostawiam teraz pole dla Czarka. Czarek powie parę słów o rynku tradycyjnym.
To możesz S P pięćset włączyć.
U S pięćset.
Mhm.
No i tak, no tu widzimy korektę niezbyt, niezbyt, e, niezbyt szybką, czyli nie ma jakichś tam dużych, szybkich spadków, tylko raczej powoli się obsuwamy. No i zobaczymy, czy przyjdzie jakaś kapitulacja, czy nie. To wszystko wyjaśni się już dzisiaj, mm, gdyż będzie przemówienie około, nie około, tylko po prostu o szesnastej zero zero Jerome Powella, e, w Jackson Hole w stanie Wyoming. I wtedy tak naprawdę, e, wtedy tak naprawdę myślę, dopiero rynek się ruszy. Teraz mamy jakieś tam szerokie konsolidacje, polowanie na opcje. Ostatnio jest bardzo popularne, także chodzimy fajnie od poziomów opcyjnych, góra, dół, góra, dół, góra, dół. I, i tak wyglądają sesje intraday w ostatnich paru dniach. Teraz też mam sobie tutaj odpalone. Jeszcze zostaliśmy, luka nam została z góry, także ona ciekawe, czy zostanie przed weekendem zrobiona. Myślę, że jest na to szansa, ale nic ciekawego się nie dzieje. Po prostu jest oczekiwanie i chodzenie sobie w range'ach różnych, napędzanych opcjami, wolumenem.
Mhm.
Dobra. E, Przejdźmy może do tego CoinGecko. Zobaczmy, czy tam był jakiś wygrany, tak na szybko. Wygrany tygodnia.
Dobra. Dobra, zobaczmy wygrywy tygodnia. O K B, O K B, O K B, O K B.
O.
<laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć. O K B chyba.
Nie wiem, co co się wydarzyło, że aż sto pięćdziesiąt procent?
No, dobre pytanie. Pytanie.
No, czyli mamy jakiegoś wygranego, tylko chociaż ja nie wiem, co się tu dzieje. A pokaż mi kapitalizację, czy tu się... Nie, market cap, no tak, urósł. Czy tam się jakieś dziwne rzeczy... Yy, wyszedłeś.
No jeszcze raz. Tutaj kliknęło.
No nie wiem, co tu się wydarzyło. Ja nic o tym nie wiem, coin. Ale sto pięćdziesiąt siedem procent w y, jeden tydzień, gdzie najlepszy drugi miał tam chyba bodajże czternaście.
A, zobacz. Mieliśmy palenie tokenów.
A, no właśnie.
Mieliśmy palenie tokenów. Informacja wyszła dziewięćdziesiąt godzin temu, czyli mogło być to jednym z głównych powodów, e, wspinania się.
A poczekaj, a pokaż dwadzieścia cztery godziny w takim razie.
Mhm.
Czy to teraz? Tak nie, cały tydzień rosło. siedem dni w takim razie. siedem dni? Znaczy nie, poczekaj, no cały dzień rosło, siedem dni. No przecież.
Tak naprawdę tutaj pokazujesz od dwudziestego.
Ale co to było? To był jakiś spadek taki duży? Kreska pionowa w dół na początku tygodnia, co to było?
Mhm.
Poczekaj, bo my jesteśmy na market capie, pokaż cenę, to będzie łatwiej.
Okej, jesteśmy na cenie.
Dobra. Dobra, no to inny już normalnie wygląda.
Trochę inaczej to wygląda już, nie? Ale mimo wszystko...
No tak.
No tutaj taka nie, nie, nie jest jakaś... Jak na krypto to nie jest jakiś, jakiś spory dump. No tutaj. Ale w siedmiodniowym widzimy, że mieliśmy wspinanie się z kwoty um, stu trzydziestu dolarów na kwotę nawet dwieście pięćdziesiąt pięć dolarów. Jest dosyć sporo.
To był pewien, to, no i to prawdopodobnie to spalanie tokenu było głó-, jednym z głównych powodów, dlaczego ta cena tak podrosła. Idziemy dalej. Mantle czternaście procent, Chainlink dziesięć procent, jedenaście procent powiedzmy.
No tutaj już nic innego ciekawego nie będzie, to już można chyba na tym zakończyć.
Tak, więc, y, tak to wygląda i chyba przejdziemy sobie od razu do, e, do kolejnego etapu odcinka <clears throat> w zapisie. Dobra, jesteśmy na Ethereum Reserves, strategy, strategiczne rezerwy. E, tutaj mamy ostatnie aktywności, e, dużych firm, dużych spółek, które, które są, na, są, po-, pojawiają się na tym, e, w tym rankingu. E, I mamy ostatnie dni, w których, e, tym, tym jakby tych firm przybywało aktywów, e, typu Ethereum, więc zakupowali te aktywa. I widzimy, że SharpLink dokupiło sto czterdzieści tysięcy, sto czterdzieści trzy tysiące sześćset, e, Ethereum, e, trzy dni temu. No i tak możemy sobie tutaj sprawdzać, e, co to, co to, co to się zadziało w ostatnich dniach, czy ktoś kupił, czy ktoś sprzedał i tak dalej, i tak dalej, więc to jest też taka ciekawa strona. Któryś raz z rzędu się pokazuje, ale mimo wszystko tak też czysto informacyjnie. Dobra, idziemy dalej.
W środę ruszyło doroczne spotkanie Jackson Hole Economic Symposium, które odbywa się w Wyoming. Jest to jedno z najważniejszych spotkań świata finansów. Organizowane jest przez Fed Kansas, przez Fed z Kansas City i tegorocznym tematem przewodnim sympozjum są zmiany na rynku pracy. Od starzejących się społeczeństw i spadającej dzietności, aż po wpływ sztucznej inteligencji i automatyzacji na rynek pracy i zatrudnienie. Jednak dla nas z perspektywy rynków najważniejsze jest piątkowe wystąpienie Jerome Powella, przewodniczącego Rady Federalnej, i to będzie już jego ósme i najprawdopodobniej ostatnie, ostatnia mowa w Jackson Hole w tej roli, gdyż jego kadencja kończy się w dwudziestym szóstym roku, jakoś tam bodajże przed wakacjami. I tak, rynki przede wszystkim oczekują na decyz-, na jakąś sugestię ze strony Powella w sprawie cięcia stóp procentowych. Jak przypomnę, jeszcze na początku tego miesiąca szanse na cięcia stóp według rynku były już, już we wrześniu były dziewięćdziesiąt pięć procent. Teraz po bardziej gorących niż się spodziewano da-, odczytach inflacji procent ten spadł, procent ten spadł już chyba bodajże do trzydziestu pięciu procent, także chociaż tego nie jestem pewny, ale to trzeba sprawdzić, ale tak to wygląda na chwilę obecną, także te oczekiwania znacz-, znacząco spadły. I wracając już do sympozjum, poza Powellem wystąpi wiele innych prominentnych osobistości, między innymi Christine Lagarde z E B C, Andrew Bailey z Banku Anglii i przewodniczący z Banku Japonii. Także wszyscy trzej najważniejsi, wszystkie przedstawiciele, najważniejsi przedstawiciele pozostałych banków centralnych, czyli i Banku Anglii, i, i E C B, i Banku Japonii. Wystąpią również nobliści i profesorowie z, Hard- z Harvardu. Także podsumowując, Jackson Hole będzie to wydarzenie, na którym mogą paść słowa wyznaczające globalnej polityki pieniężnej, a piątkowa mowa Powella może przesądzić o, o kierunku rynków na najbliższe tygodnie. Także warto, o, bo Fed, nie Fed, tylko Jerome Powell będzie przemawiał o szesnastej zero zero, dlatego warto sobie usiąść, odpalić, no i może do tego momentu wstrzymać się z pozycjami, gdyż tak naprawdę dzisiaj spodziewamy się konsolidacji, no i a wieczorem mogą być jakieś dzikie ruchy, także, także lepiej poczekać, czasem można nawet stanąć z boku i przede wszystkim pozabezpieczyć pozycję.
<clears throat> Ostatnio bardzo dużo dzieje się w Azji, jeśli chodzi o stablecoiny. Mamy na myśli Japonię, Chiny, Hongkong i zacznijmy sobie od Japonii. Jeśli chodzi o Japonię, to startup J P Y C przygotowuje się do emisji pierwszego stablecoina powiązanego z jenem. Co ważne, za tym tokenem mają stać realne aktywa, w tym obligacje rządowe. I firma chce w ciągu najbliższych trzech lat wyemitować stablecoiny o wartości aż jednego biliona jenów. No to w przeliczeniu to będzie około siedem miliardów dolarów. No i ciekawe to jest, bo krokiem za nimi idzie, idą oczywiście Chiny, tylko że tutaj trochę bardziej ta jakby sprawa jest zagmatwana, bo oni od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku cały czas zakazują gdzieś tam obrotu tym, tymi kryptoaktywami. Zaś z drugiej strony coraz głośniej gadają o emisji stablecoina opartego na juanie. No i tam jest taka firma jak J D kropka com, Ant Group. Oni lobbują za wprowadzeniem rozwiązania, szczególnie w dystrykcie Hongkongu, czyli właśnie emisji stablecoinów. I niedawno w Szanghaju odbyło się spotkanie kilkudziesięciu urzędników, którzy dyskutowali nad nową strategią wobec stablecoinów. Z jednej strony pokazuje to, że Pekin zaczyna mięknąć i może wróci w końcu pocałować pierścień kryptowalut, ale z drugiej strony chiński regulator zabronił brokerom i instytucjom promować stablecoiny w materiałach edukacyjnych, czy też jakichś takich seminariach, więc oni tak balansują między innowacją a, a strachem przed destabilizacją tego rynku. No i wisienką na torcie będą Indie. Tu też sytuacja wygląda zgoła inaczej niż w tych dwóch ostatnich przypadkach, o których wspomniałem. Tu raczej nie chodzi o zakazy, ale o podatki, bo obecne przepisy, które tam są, są bardzo surowe wobec krypto. No i lokalni inwestorzy i firmy uciekają do bardziej przyjaznych jurysdykcji. Politycy głośno mówią o zmianach, które mogłyby złagodzić te obciążenia, na, na, natomiast no nie ma tam zbyt wielu konkretów na ten temat. Nie ma jakichś nowych stawek, które podają, ani dat decyzji, które mają zmienić mniej, mniej więcej ten bieg, ale sama dyskusja gdzieś tam w kuluarach pokazuje, że Indie zaczynają rozumieć, że za twarda polityka wobec krypto może im tylko zaszkodzić. <clears throat> W Stanach już wiemy, że jest Genius Act, który tak czy inaczej wymaga pełnego pokrycia stablecoinów w rezerwach płynnych, więc też widać, że po prostu kraje takie jak Indie, Chiny i Japonia coraz mocniej się budzą, żeby nie stracić w tym rynku. W zapisie? Dobra, z naszej strony to jest tyle z informacji, które chcieliśmy Wam przekazać. Kolejny odcinek będzie z początkiem następnego tygodnia. Ze mną był Czarek.
Dziękuję za oglądanie.
Pięknie dziękujemy za oglądanie naszego odcinka. Zapraszamy Was do zaobserwowania naszych social mediów, naszego TikToka, przede wszystkim YouTube'a, Twittera oraz Instagrama, na którym także zamieszczamy newsy, natomiast tam bardziej skróconej, w skróconej formie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.